Siemanko wszystkim na naszym kanale, kochani. W dzisiejszym odcinku przestrzelam sobie rakiety od Funke FR30-GS 13 ÜBERSTÜRMER Raketen Strumer, coś takiego. Ja byłem święcie przekonany, że strzelałem, bo kiedyś strzelałem właśnie z rakiet, które miały 13, identycznie wyglądały i to było papadziestwo. Jeden widz mi napisał: Machony, jak oceniasz rakiety. Wysłałem mu ten filmik, to co ja nagrywałem. Myślałem, że to były te rakiety, podesłałem mu. A on mi mówi: ty mordo, ale to nie są te rakiety. I faktycznie, to nie są te rakiety. Tu mamy 13 rakiet, wszystkie są jednej wielkości. Byłem święcie przekonany, że już to strzelałem, a nie strzelałem. Po czym wysłał mi filmik i jak zobaczyłem, jak to strzela, powiedziałem: o, chyba trzeba się im przyjrzeć dokładnie. Za taki zestaw, gdzie jest 13 rakiet, trzeba zapłacić. O, będzie jakieś zdjęcie na miniaturę z grubym. O, jeszcze o, tak, będzie najlepiej. O, tak. O, tak. Gorzej jak nie będę polecał, to wtedy będzie łapa tak. Trzeba będzie w Paincie wyciąć i przekręcić tak o 180 stopni. Nie no, żartuję. Gramatura 416 gram neku. 190 zł. Nie chcę mi się opakować. Jedna rakieta posiada 32 gramy neku, czyli dość sporo. Tutaj są jakieś efekciki, wydaje się dość fajnie, ale jak będzie, okaże się w dzisiejszym odcinku. Ja zapraszam Was do sklepu pirohit.pl. Można je kupić oczywiście w Pirohicie. Z kodem wiosna macie taniej, wiosna 2024. Oczywiście zapraszam Was na Instagrama, machony69. No i to chyba tyle. Tym bajkiem się nie przejmujcie, bo to wiecie, pani Krysia sobie tutaj porządki robi i te sprawy. No dobra, Instagram machony69, możecie wpaść, zapraszam Was serdecznie. Wczoraj gumy znalazłem na ulicy, a to jestem szczęściarz, no gumy znalazłem, gumy, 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 wariaty wy, no. Denerwuje mnie to migoszące światło, no ale cóż. No dobra, lecimy, testujemy, zobaczymy, co te rakiety potrafią. Na pierwszy rzut oka rakietki wyglądają naprawdę dość dobrze wykonane, dobry z plusem, może o tak. Dobry z plusem, bo tu widzę jakieś takie niedociągnięcia kosmetyczne, ale najważniejsze jest to, co te rakiety mają w środku. No właśnie, co mają w środku? To jest dobre pytanie, gruby, no. Cała Polska patrzy na ciebie, wszyscy cię w łeb drapią, a ty nie powiesz, co jest w środku? Ty nie powiesz, co jest w środku? Palec grzebalec nic nie wypowiedział. O!
Domyślcie się, co jest w środku. To tylko była formalność. Funke to jest funke, no. Funke to było zawsze funke. No wiadomo, funke kosztowało swoje, ale dzięki temu zawsze była jakość prima sortu, nie ma co się oszukiwać. Tu się płaci za jakość. To nie jest... Funke się powinno nazywać nie dla Janusza. Tak jak jest MediaMarkt nie dla idiotów, tak samo funke powinno być nie dla Janusza. Nie obrażając nikogo, no ale tutaj no tanio nie jest. Nie oszukujmy się, tanio nie jest. Można czasami jakąś perełkę na promocji wyrwać tanio. No ale jaki efekt, to jest dla koneserów. To tak samo jak ktoś jeździ, ja ciągle to porównuję, jak ktoś jeździ starym Polonezem, jak ktoś jeździ nowym Mercedesem. I to jeździ, i to jeździ. I te fajerwerki strzelałem, i te fajerwerki strzelałem. No ale to jest luksus, siadacie sobie do takiego merolka, podgrzewane siedzenia, klimatyzacja, klimatronik, kurde, świeży zapaszek, a wsiadacie do Poloneza, klimatyzacja, korbką w dół szybę, zimny łokieć, jeszcze radio na kasety i łup, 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 a tak se z telefonu puszczę Zenona Martyniuka, a tak muszę kasetę wsadzić i przewijać i. I to działa, i to działa, i tu można słuchać muzyki, i tu można słuchać muzyki, tym się jedzie i tym się jedzie. Tylko za tego się płaci 100 tysięcy, a za tego się płaci 10 tysięcy. <laughs> Chociaż nie wiem, czy już Poloneza kupi za 10 tysięcy, ale spoko, spoko. Ja żyję w latach jeszcze 2010. <laughs> Dobra, lecimy z tematem. Dobra.
Poczekaj, daj mi jedną odpalić, co? Trzymaj rękę.
Daj mi jedną odpalić, o. Tylko dobrze odpalać, bo to podobno dobre rakiety są.
Trzymaj, Seba.
To jest bardzo dobre.
Proszę bardzo.
Mają być bardzo dobre. Mają nas nie zawieść. O, ale poszło cichutko.
O.
O kurwa.
Ładne, ale
Dobra, jak reszta będzie tak, to...
O człowieku!
Ale zobacz, no.
Tylko żeby reszta taka była.
Ty! I to jest efekt premium!
No tak, tylko uważaj na tą lewej.
Ty, i to jest efekt premium. Widziałaś, jak to się ładnie długo utrzymało?
A takie niepozorne, nie?
No.
I tak cichutko się lecą, zobacz. Tak sobie cichutko leci.
Wow.
Tego efektu na kamerze nie widać. Musiałbym pewnie ISO podkręcić.
Ale patrz, ale efekty jeszcze są.
Poczekaj.
Teraz znikają.
A, dobra, teraz będzie lepiej. Bo nagrywałem na 1600. Dobra, na 3200 już powinno być widać te efekty. No, to jednak jest funke. Tutaj jest dużo właśnie takiego złotego, ciemnego złotego, który ciężko się nagrywa, ale jest... O Jezu.
Ty, to jest grubszy kij.
Co?
To jest grubszy kij.
Co ty gadasz?
Nie chciało wejść do zestawu.
No bo to Chińczyk się pomylił. Ty, ale mi się podobają, bo one są cichutkie. Pa, wystartuje i ona tak cichutko leci.
Ale wysoko leci.
No. O, ta była akurat słaba.
No tu było tak kiepsko.
Ta była kiepska. Zaczęliśmy dobrze.
Kurde, ale po tej pierwszej to liczyłem, że...
Ty, ale wiesz, co mi się w nich mega podoba? Ona tylko wystartuje i potem tak leci cichutko jak Assassin.
Ona tu starta ma, no.
W ogóle jej nie słychać, że leci.
Jak się wsłuchasz, to słyszałem.
Jak hybryda!
<laughs>
Jak hybryda, w ogóle nie słychać, że ona leci.
Teflo. Po prostu.
Rakiety hybryda.
O, już, koniec.
O, ho, ho.
Ty, tytuł będzie rakiety hybrydowe od Funke.
No, jednak funke to jest funke. Tu się płaci za jakość.
No, dwie stówki za niepozorny zestaw już można było powiedzieć.
A tam jeszcze efekt się tlił, jak spadał.
Janusz by powiedział, panie, w Biedronce tak...
Ty, ale mi się to w nich mega podoba, że one są wpyte ciche.
Ej, a to jest w taśmie.
No.
Janusz by powiedział, panie, taki zestaw w Biedronce to 5 dych kosztuje.
To jest w taśmie.
Zobacz, cichutko leci. O. Maksiu, przynieś jedną swoją rakietę. Dla porównania. Tam trzy samochody są.
Zobacz, zobacz, jeszcze leci, patrz. Zobacz, zobacz, jeszcze leci. Ty jak...
No, ale chodzi dla porównania, żeby odpalić inną rakietę, wiesz, żeby było, żeby pokazać, że wiesz, że ich w ogóle nie słychać.
Aha.
Dawaj, odpalaj.
Już się skończyły prawie, czy ktoś mi zabrał?
Nie.
Nie.
No, ty,
Ja już myślałem, że to koniec, ty.
Ta.
hultaju.
Nie.
Mi się mega podobają, cichutkie są, pierdzie. Bo jak inne rakiety odpalasz, to i słychać, jak ona leci, wiesz.
Zarąbiste są. No.
I tak, a ona tylko tak przy starcie i potem sobie tak leci, bo leci cichutko.
No, jak rakieta. Takie.
To ciu.
Ty, coś czuję, że to nam pójdzie razem z prowadnicą.
Trzeba sobie chyba ze dwie paczki.
Patrzcie.
O!
Poleciała z prowadnicą.
No to było słychać, bo miała ten ogon trzeszczący.
Ty, z prowadnicą poleciała.
Ale jak ten... Ale widzisz, jak krzywo leciała przez tą rurkę?
Z czym poleciała?
Z rurką.
To dlatego tak nisko poszło.
Ona tak krzywo leciała.
No.
Ty, bo uciekła z rurką.
A nie widziałeś, jak ona krzywo leciała? Ten ogon tak jakoś w bok dziwnie odlatywał.
<laughs> Ty, no faktycznie rurki nie ma, z rurką poleciała.
Słuchajcie, klasa premium, ale rurka za mały otwór miała, fi.
O.
Do sąsiada.
O, ale ładne niebieskie gwiazdki. Ładne. No, Maksiu, odpal teraz swoją.
Ty, Maksia tak hałasuje, że
Prowadnicą poszła.
Oho.
coś czuję, że ona zaraz...
Oho.
Oho, oho.
Jakiś wynalazek?
Dobra, wkładaj w dziurkę.
No uciekam.
Nie, nie będzie wynalazku.
A czemu w tamtą stronę? Halo?
Nie wiem.
Kurde.
Maksiu miał krzywę. O, słyszycie?
Co to było?
Słychać, bo cały czas tak.
No.
Gdzie?
Samochód.
A, dobra.
Stareńki. Zgasić?
Nie, oświetlaj wujkowi Sebastiankowi, niech widzi.
A no właśnie.
Ty, z fabryki chyba gaz dolatuje.
No.
Czuję. Człowieku, a to ile kilometrów jest?
Oli, dawaj tutaj, bo ja kurwa to nic nie widzę.
No, ale no. Zostaw mu tą latarkę na tym wyrzutni, o.
No połóż.
No.
Jeszcze bliżej, jeszcze bliżej.
O, bo wujek nie dowidzi. Jakbyś miał 40, też tak będziesz miał. O. O. Piękne. Piękne czerwone kometę, kuleczki.
No gdzie tu? Spali się od tego.
Cicho! Dobra. O. Pojedynczą, Sebek, daj się nacieszyć. Ja wiem, że ty byś chciał już, już i...
I do domu.
Tak, i do domu. <laughs> No to już wiesz, 20, dobranocka i spać. <laughs> O, poszła jak torpeda.
Dawaj jedną do sąsiada.
Głośna. No ale jak powiedział, 3-4 km słychać.
No to słychać, jakbyśmy byli 50 metrów, no to faktycznie, kurde.
<laughs> Czyli dobre, no.
Dawaj jedną do sąsiada.
Dobre produkty. Oho. Jedna na Maroko, druga na Kaukaz. O.
Dużo lepsza widać, nie?
I...
A zrób jedną do sąsiada.
Cicho, Oli. Cicho.
Jedną do sąsiada. O.
Gdzie Maksiu poszedł?
Uciekł.
Do sąsiada pójdę.
Ta, musiał. Musiał po skosie. Ale poszło. I to jeszcze taka ładna.
I tak za drzewami.
O. Ta.
Dla Oliego. Coś ma chłopak z życia.
Niech coś ma od życia.
Coś ma.
Ty, no dolatuje ten gaz z fabryki.
Nie, to od rakiet.
Tak! O. Ładne rakiety. Powiem ci, rakiety typ premium.
A tak swoją drogą, nie, teraz pomyślałem, że z tym trotelem to trochę ściema była, ale skąd bym wiedział, że to trotel by był. No nie, może jakieś głośne te.
Mieliśmy rozmowę po prostu z myśliwym, nie? No to tyle. Rakiety, powiem wam, bardzo fajne, 9 na 10. No bo było takich parę takich słabszych, ale było dużo fajnych. No dobra.
Dobra, trzeba to poogarniać.
Dawajcie tego Dumbuma 5G teraz.